Wrack this journal. Tak! Alarmie, samochodzie, włącz się! Dopiero teraz usiadłam, żeby w końcu nagrywać, ale tak, on się musiał włączyć. Tak! Moja kolejka filmików mówi mi, że tak, dzisiaj jest zniszcz ten dziennik. Ostatnio ktoś mi napisał w komentarzu, że Kari Smith ma też inne dzienniki. Nie tylko zniszcz ten dziennik, to nie książka. Ja o tym nie wiedziałam. Jeszcze jest Finish... Spadło. <laughs> Jeszcze jest Finish this book, czyli skończ tą książkę. To jest jakieś, nie wiem, detektywistyczne, coś takiego, ale za to bym się bardziej nie brała. I jeszcze jest mess. Mess to znaczy nieład, nieporządek, burdel po prostu. I to chyba coś podobnego do dziennika. Chcecie też do mess? Nie wiem, wiecie co to w ogóle? To też chyba coś podobnego. Jak coś, to też mogę to robić. Nie ma problemu. Pamiętajcie, żeby zostać do końca filmiku, ponieważ będą ogłoszenia parafialne. Tak, wiem, że już wiecie, że jestem sama w domu. No to zaczynamy. Color this entire page, czyli po prostu pokoluj tą całą stronę. Spróbuję być artystyczna. Kilka razy widziałam w Anglii takie na przykład kolorowanki, to, co mają takie różne kształty i tak dalej. Zazwyczaj to są kółeczka, więc też spróbuję. W początku sobie narysuję kółeczko. Mamy linię. I teraz co? <laughs> Nie mam w ogóle żadnego pojęcia. Nie no, coś wymyślimy. <laughs> Moja gotowa strona, mam nadzieję, że Wam się podoba. Nie macie za co dziękować. Teraz przynajmniej wiecie, jak spędzić czas na nudnej lekcji. <laughs> Pick up the journal without using your hands. Czyli podnieś dziennik, nie używając rąk. Ojej! Wypadł mi dziennik! A nie mam rączek! Jak mam go podnieść? To był przykry żart. Waleń! Done! Write carelessly now. Napisz niedbale. Teraz. Teraz! Co ja? Nie budzić przed 12. Color outside of the lines. Czyli koloruj na zewnątrz tych linii. O matko, ale <laughs> dlatego się śmieję, bo jak zobaczyłam, popatrzyłam na tą stronę, to ta dziurka kojarzy mi się z odbytem. Tak. Ale nie, nie będziemy tu poprysować, nie martwcie się. Przepraszam. Trochę nie jestem pewna tego znaczenia. Color outside of the lines. Bo to jest jakby poza linią. I to nie wiem, czy można wychodzić za linię, czy w ogóle nie tykać tej linii. No nic. Sobie narysujemy tu oko.
Nie. To, że to jest przepaska i to jest pirat. <laughs> I ta piratka jest ślepa i ma przepaskę, tak? Ta przepaska idzie jej tak. I tak. Tu narysujemy jakieś loczki. Trochę brązowych. Brązowych. Tak, no, brązowych locków. A, pokoloruję całe. To jest niby twarz, nie? Więc tak. Twarz troszkę. Tak, szyjka. Rumieńce. Done! <laughs> Ciekawe, czy o to chodziło, ale... Oj tam. <laughs> Kit jest. Śmieszny rysunek. <laughs> A to chcieliśmy chyba osiągnąć. Document your dinner. Use this page as napkin. Czyli udokumentuj swój obiad i użyj tej strony jako ścierki do wytarcia się. Chcecie zrobić gotuj z kichi? Tak! Patelnia bam! I paróweczki. Cebulka! I do tego jeszcze sałatka. Teraz jeszcze ogóreczka. Ciachu, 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 ciachu. Jeszcze do tego rzodkieweczki. I jeszcze trochę kaszonej kapustki. Kwaszonej. I wszystko razem mieszamy. Tadam! Oj, znudziłam się. No, polska kiełbasa. <laughs> No i mam sekoczka se. Dobry? Jak chcecie, to możecie pisać, co chcecie następne. I don't mind. Jak mówiłam, ogłoszenia parafialne. <laughs> Nie, dzisiaj naprawdę odwala, tak. <laughs> Więc potwierdziłam swój urlop. Przyjeżdżam do Polski z dniem 19 czerwca i zostaję na 2 tygodnie w Bielsku. I na pewno odbędzie się jakiś zlot moich widzów w Bielsku Białej. Gdzieś w sferze czy gdzieś. Ale to jeszcze nie wiem kiedy dokładnie. I też na 3 dni przyjeżdżam do Warszawy, ponieważ będzie zlot YouTube!
Będzie oficjalny zlot, na którym będę, Bubuś też będzie mi towarzyszył, będzie nagrywał. <laughs> Tak, wykorzystam go. <laughs> Więc jak chcecie się przytulić albo porozmawiać ze mną, to zapraszam na zlot YouTube'a, który odbędzie się 4 lipca 2015 roku. Jest to sobota. Tak. Nie mogę się doczekać. W końcu, bo 3 lata mnie już nie było na żadnym zlocie YouTube, bo nie miałam jak. Bo albo nie było pieniędzy, albo wyszły jakieś inne sytuacje, albo się mijałam z czasem, albo nie miałam urlopu, albo cokolwiek. Ale w końcu jest! Jest! Tak! Więc zapraszam. Link do opisu tego zlotu i tak dalej jest w opisie. A druga sprawa. Lajkujcie, subskrybujcie, ponieważ w ten piątek będzie gra! Będziemy grać ja, Rafał, może jeszcze ktoś, nie wiem czy Bubuś, może Bubuś, może Aśka. Dobra, ale będziemy grać challenge Zoo. To polega na tym, że będziemy mieli rysunki jakichś tam zwierząt na głowie i będziemy odgadywać, co to za zwierzę. Będzie zabawnie, na pewno. A jeżeli chodzi o Skype w tym tygodniu, to będzie ciężko, naprawdę. Może uda mi się w sobotę na godzinkę, ale nie obiecuję, ponieważ ten tydzień mam naprawdę busy i po prostu też potrzebuję czasu, żeby odpocząć. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie na fanpage'ach swoich albo Facebookach i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że wam kocham całym sercem i zostańcie kreatywni. Bye!